O, chyba ktoś nie bajerował z tym sztormem. I Dracon dziewięćdziesiąt cztery wita was w drugim już odcinku z serii Zagrajmy w G T A Vice City. No. Lecimy po kolejną misję, tylko muszę skroić jakieś autko. Cholera. O, skrojone jakieś... Co pani nie jest za niska, no.
Don't make me feel any worse.
Nie to widzieliście? Lepiej wystawała z tego. O, Rancher. W sumie Ranchera też ciężko, w sumie Ranchera ciężko mi było wyhaczyć też w San Andreas. Przepraszam. Moja pierwsza gwiazdka, rozjechałem policjanta. A dobra, ja się tym za bardzo przejmować. Jedna gwiazdka to tam jedna gwiazdka. Co to za map? Co to w sumie było? Emotion? Wave sto trzy, dobra. No ciekawe. To są lata osiemdziesiąte, więc chyba będę musiał, będę musiał się bardziej zainteresować tym. O, przepraszam pana. Haha, uciekam ci. Przysięgły. Ciekawe tylko, czy tłumacz, czy świadek.
Ah, oh, oh, for God's sake, it's you. <laughs> Oh, jeez, I'm gonna need new pants. Hey, those psychos from up north, they've been on the horn, and they're coming down here soon.
<laughs> Ma spodnie, że w sensie, że ma gadki do wymiany.
Now, where is the goddamn money?
Relax, relax. We're not at that part yet.
Oh, I thought that you were taking care of this. I really did. And now those Guidos say we gotta do them a favor.
You mean I gotta do him a favor?
Oh, of course that's what I mean. Do I look like I can intimidate a jury? I couldn't intimidate a child, and believe me, I've tried.
A, ława przysięgłych jeszcze, dobra.
Now look, it's either that or Forelli's cousin Giorgio gets five years for fraud. You gotta take these guys out.
Forelli. Kolejne nazwisko znajome.
I understand. Help the jury change their minds.
Jaki ten świat mały, kurde.
Don't worry about it.
No, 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 no! I tried that. The jury case didn't go so well. So make them change their minds.
Okej, rozumiem.
All right, more crap to wipe up. What did I do wrong in a past life?
<laughs> O, młoteczek. Ten młotek może się przydać.
Dumb Florida moron.
A w sumie.
Hey, Boy Scout.
Dobra, rozumiem pana, mam stąd spierdalać, spierdala. A, wpadka, dobra. Złapali mnie.
Tommy Vercetti is an innocent man.
<laughs> Tam University. No, no straciłem cały ekwipunek, ale w sumie dużo tego nie było. Może, może później... No muszę się do tego przyzwyczaić. W, w San Andreas, jak i w sumie w trójce dosyć łatwo było uciec. Ale w Vice City już to nie przejdzie, także no... No. Co leci? To nie był Flash F M, to był... Wild Style chyba. Nie, to, no to był Wild Style. No dobra, niech będzie. Muszę ogarnąć, co leci na czym, bo...
Muszę ogarnąć, co leci na czym tak w ogóle. Dobra, spróbujmy jeszcze raz, bo, bo ten. Tak, bo, bo tak. To już pamiętamy. To też już pamiętamy. No rozjedź go, dziękuję. Dobra robota, stary. Ogarnąć spluwę, przypomnijcie mi, żeby ogarnąć spluwę. Aha, przy okazji. W momencie, kiedy w momencie, kiedy nas kradną, to oczywiście, kiedy nas... Dobra, mamy dwóch gości do zastraszenia.
Getting in the way, showing us no respect, drinking our orange juice and seducing our women folk.
Przepraszam. V C P R.
Training your own home, mister. Our national game down here, my friend, is digging. Digging a big ditch. A ditch of hope.
Ej, dobra, V C P R to jest chyba... Bo zawsze w G T A są takie jedne, jedne gad-, gadu, ten... Jedne takie kanały, na których ludzie po prostu gadają. Jakieś takie programy radiowe do gadania są, także jeśli ktoś lubi takie rzeczy, to też może tego posłuchać. Bywa. Wtedy to, no, w tej grze po prostu zrobili regularne radio. W tej, w tej serii po prostu zrobili regularne radio, co by tu, co tu dużo gadać. Jest pan, ciekawa muzyka, nie kojarzę co. Tak, można tutaj legitnie rozwalać wszystko. Młotek się bardziej przyda. Chociaż najlepsza byłaby piła łańcuchowa do tego. I w sumie przestrzelenie opon nie byłoby głupim pomysłem, ale no... E, no. O, dobra. A wiecie co? Ja się produkuję, cholera jasna.
I, I can't believe this is happening.
No.
Innocent until I say otherwise.
No. Mam ochotę zajebać mu to auto, żeby jeszcze bardziej poczuł. No dobra, nieważne. Emotion... O, to trochę...
Husband and I some advice to help keep things hot in the bedroom.
Ciekawe, co tu będzie lecieć w sumie.
Take a longboat and twenty of your finest men. Head to where the sun sets.
Poza reklamami.
There you will find pillage.
No, w radiu lecą też reklamy, no to...
Pillage!
Cóż.
Plunder and burn all that you find.
And if you order now, you'll receive Thor's Subliminal Tape Series, so you gain wisdom of the gods while sleeping.
Tak. Yy, do ogarnięcia mamy drugiego świadka w tym momencie.
Accept the crystal cup. At the feast, beware the dwarf.
Glendale. W sumie nie, Glendale, w sumie nie przypominam sobie tego modelu.
Thor's Personal Thor's Power Program. Call now. eight six six PILLAGE.
Jak tak się nazywał chyba.
That's eight six six PILLAGE.
Tak? Czekajcie, zaparkuję, sprawdzę, jak się nazywał.
Tak, Glendale. Nie przypominam sobie tego modelu w poprzednich częściach.
Player, businessman, and father of eighteen adorable kids.
W poprzednich, czy w, czy w, czy w San Andreas właśnie.
Throughout my career, my coach pumped me so full of steroids and hatred, I couldn't feel pain.
Nie przypominam sobie nigdzie tego modelu poza tym miejscem. Dobra.
Shoot, I even break my own leg for fun.
Ja mu też mam rozwalić auto, czy nie?
They made me play without
Chyba nie. To trzeba to będzie jakoś inaczej załatwić. Dzień dobry. No, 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 no. To było mądre. A nic mi się w sobie ostatecznie nie stało. Wyłaź stamtąd, pókim dobry.
Hey, man, my car!
Nie wiem, jak ja rozwaliłem mu to auto, auto z odległości machki.
Leave my damn car alone, man!
Wyłaź, bo cię po prostu zabiję tym młot, młotkiem, a jak wyjdziesz, to cię zabiję tym młotkiem, znaczy pobiję.
Yo, man, I still got payments to make on this!
O, teraz lepiej mi to idzie w sumie.
Oh, please, God! Someone help me!
Kuźwa, trzeba...
Innocent until I say otherwise.
Słyszeliście, słyszeliście jak on to gadał? Kurde, to było... Nie, to to brzmiało super, po prostu... E, e, po prostu, o nie, proszę, pomówcie mi, to, to, to... Nie no, aktor głosowy, którego dubbingował, miał chyba naprawdę mało płacone albo totalnie wyjebongo.
Hello, I am Fernando Martinez, and this is Emotion.
Dobra, e, mapa. No, szczerze powiedziawszy, to ta... Szczerze powiedziawszy, to mam wrażenie, że w G T A trójce już... Że w, G, że w G T A trójce świat był dużo większy niż w, w Vice City, ale cóż, dobra. Okej, nie, nie, bo patrzę, gdzie jest Ammunition.
I never forget.
Ale to chyba w drugą stronę trzeba.
I always have a soft spot for foreigner. I think he is next.
Swoją drogą mapa... A dobra.
Hmm.
Swoją drogą mapa weszła po raz pierwszy do... Yy, do ten, do feature. Kasa. Nie teraz kasę zbieram, dobra, już możesz. Pewnie to ten czarny.
Hey, Tommy, it's Sonny. How's the suntan?
A, Sany.
I ain't got no suntan. We ain't got my money either, so I'm wondering to myself, what are you doing? So tell me, Tommy, what are you doing? I'm looking for the money, Sonny. Don't worry.
<laughs> Się zrymowało.
I am worrying, Tommy. That's my style, because I seem to have this problem in my life with unreliable people. Don't be an unreliable person, Tommy, please. Do us both a favor. I'm looking forward to hearing from you.
Dobra, lecimy do Ammunition. Może uda się na jakiegoś gnata kupić. Mamy sześć stów, to może coś z tego będzie. Ehm. To co chciałem powiedzieć, to to, że mapa po, że mapa po raz pierwszy w ogóle pojawiła się właśnie w tym wydaniu, w trójce mapy nie ma. Więc no to jest taka nowinka techniczna. Yy, parę rzeczy jednak mimo wszystko w porównaniu do trójki doszło. Ja chyba jadę nie w tę mańkę w ogóle. Nie bój. Jak już mówiłem, bardzo lubię mechanikę zderzania się w tej grze.
Na tym Emotion widzę lecą takie spokojniejsze kawałki. No w sumie mogą być. Na uciszenie, na wyciszenie się. Mechanika zderzenia mi się w ogóle podoba. O właśnie. Uuu. W tej grze. O, cheetah. Przepraszam. Na pewno dobrze jadę. Kurwa, to na południu było. Idiota. Już odzwyczaję się. Grałem w trójkę, odzwyczaję się od mapy. Już nie pamiętam, gdzie jest po południe, cholera. Bo gdzie jest północ, to, to, to pamiętam, bo właśnie tam jadę, cholera. Dobra, mój błąd. Put... Sobie nie wiem, czy bym przeskoczył przez, ten, przez tą rampę, bo tu jest jakaś woda, w sensie rzeczka czy coś. Dobra. Na południe. Pamiętam, na południe, cholera jasna. Tu jest komisariat, minęliśmy tak w ogóle. Przepraszam. Dobra, to nie jest mój dzień. O nie, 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 nie. Przypomnę, w Vice City wejście, wsiądze, wsią, wsią, wsiąście, wejście do auta w sensie, tuż pod okiem policjanta nie jest dobrym pomysłem, bo, bo jednak gra nie jest tak, bo jednak gra tego nie uniemożliwia za bardzo, w sensie jak już cię złapie i złapie za klamkę i otworzy ci drzwi, to macie już przewalone, już nie zdąży się wyratować, jak to było chociażby w San Andreas, także no, no. No dobra, zobaczymy, czy uda nam się kupić klamę jakąś. Dzień dobry, poproszę klamę, no stuwa. Nie, żeby tylko jedną klamę. Maka, po ile strzelba? A, nie ma na... No oczywiście nie wszystko jest odblokowane na początku, o, ale można kupić kamizelkę kuloodporną, no i właściwie jestem gotowy już do akcji jakiejś, jako takiej.
Get to the payphone next to the mall in Washington.
Jak będę chciał. Hmm.
ninety-eight point three, The Emotion. We give you emotion twenty-four seven, not just once a month.
A dobra, w sumie czemu nie?
Old Max. We go everywhere together.
Zerkniemy sobie, zobaczę co
Right, boy?
At Pet Stuffers, we know there's nothing like a relationship between a man and his dog.
gościu chce. Szczerze powiedziawszy, nie pamiętam, które misje tutaj są opcjonalne, które ten, ale na pewno misje u Rosenberga są yy, najważniejsze. Dostawca pizzy.
Mister Teal, your help in eradicating those out-of-towners was invaluable to business. I have more work for you with a more hands-on approach.
No przynajmniej coś dorobimy, nie?
Your next job is taped under the phone.
Hmm. Zabij go, zanim dokończy dostawy.
That's a good dog.
Pet stuffers, when you just can't let go.
Oczywiście wspomnę, że można tutaj strzelać oczywiście z auta.
And coming soon, Grandparents Forever.
To się właściwie, to się właściwie chyba nie zmieniło, jeśli chodzi o, o cokolwiek.
Highlighted hair? Vacant brain dead look in your eyes. Something missing?
Dobra, czekajcie.
Complete the look.
Dobra, myknę już tamtędy.
Complete the look with men's eyeliner at Vice City's one-stop shop for people who are cool when they cry.
Wow, you look ambiguous.
Szybko schodzą te dostawy tak w ogóle.
Complete the look.
Ping. A już się zaczyna dymić, no nieźle. No, cały czas łapię za mechę, żeby się rozglądać, cholera. No, muszę się odzwyczaić, bo jednak w San Andreas i w nowszych wersjach już to dodali, także no.
Let's keep on breaking hearts and firing minds. Listen to me and more of this.
Byp. Jej!
More an emotion.
Wysiadaj! B U M. W skrócie boom. Dobra, tu jest jakieś auto. Ech. No i oczywiście zmęczenie się w tej grze również występuje.
I was nineteen.
Dobra, wezmę sobie to Emotion, bo w sumie muszę się uspokoić. O, ale pole... Właśnie o to mówię, o to mi chodziło z tymi kolajderami. Jak poleciał? Nie ma! Cholera. Spo- wspomnę jeszcze raz, że w tej grze jednak strzelanie jest no, takie sobie. Szczerze powiedziawszy, to ja nawet nie wiem, czy ja w niego trafiam. Stary, posta- tu się pracuje, daj się zastrzelić. Grze- grzeczny bądź. Gdzie on jest? Poważnie, nawet nie wiem, czy ja w niego trafiam. No, od razu powiem, że dopiero chyba w San Andreas jakoś poprawili mechanikę strzelania, bo wcześniej to była naprawdę tragedia. O, dobra. Chyba akurat zawraca, to się dobrze składa. Dziś. Możesz już zdechnąć. Wiecie co, ja chyba, chyba po prostu mu wpierdolę tym młotkiem, bo tak będzie szybciej. Aj, no i łeb przyłączyłem. To to może na flesza.
I can't believe this shit.
No cholera i... Jak ja przegram tę misję, to mnie coś trafi. No poziom trudności w tych starszych częściach jest też troszeczkę wywindowany. O, udało się. Dobra, ja po prostu go jebnę młotkiem. O. No od tego trzeba było zacząć.
Udało się. W sumie dużo dzisiaj w tej, w tej, w sumie dużo dzisiaj w tej, w tym odcinku wa, e, walę młotkiem. Odpierdolenie kotka za pomocą młotka. E, dobra, to teraz zaproś, zaprośmy, wpadnijmy do Rosenberga. Szybko idzie w ogóle. Może dlatego, że nie zapisuję tak często. Chyba nie ma za bardzo rzeczy pobocznych do roboty.
Avery goes without saying. Tommy, Tommy, any progress? No, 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 no. Tell me later, tell me later. Tommy, this is Avery Carrington. I believe you met at the party.
Aha, dobra.
Not in person?
Mówiłem, że będzie ważne.
Howdy.
Avery here has a proposition.
Mówiłem, że ci goście z jachtu będą ważni.
Got other things on our mind.
I'm trying to keep the wolves from the door, so could you please cut me some slack? I'm stretched like a wire, and even if I'm dead by the end of the week, I'd like to think that I didn't die poor, okay?
Now just calm down, both of you. Son, you help me, and any greaseballs giving you a hard time, I'll see to it they take a long dirt nap.
Okay, what could I do for you?
This delivery company's got its depot on some prime land. They won't sell. They're hanging on like a big old prairie rat.
Mhm.
So we gotta go in there and smoke that vermin out. Head on down there and stir up a hornet's nest. The security will have their hands full, and then you can sneak in and put them out of business.
And you could drop by Raphael's for a change of clothes. You might be there a while, but yeah, go for it.
Should be a riot.
If the balls drop like they should, stop by my office sometime.
Who are these pricks anyway?
Dobra.
Lawyer pricks, rug-wearing pricks, surrounded by pricks.
Hmm. Wszędzie, wszędzie chujki po prostu, no. Wszędzie chujki po prostu. Jakiś kowboj chujek, jakiś... A, zmienić ciuchy, dobra. Jakiś, kurde, kow... jakiś kowboj... No czasem tak będziemy chyba w ogóle za zajeżdżać do tego gościa i zmieniać ciuchy. A nie, no serio. Kowboj chujek, prawnik chujek, same chujki. Wszędzie dookoła chujki po prostu.
It's Tony, right here on Flash. Your hot source for hot, flashy hits.
Czy to jest ten gender? Że już wszędzie widzę chujki? No dobra. Yy. W co się teraz przebierzemy? Bo on chyba będzie nas przebierać w różne rzeczy za każdym razem, jak od, zależnie od misji. A właśnie, teraz robimy za robola. I tak będzie nas przebierać co jakiś czas. Będzie, będziemy do niego zaglądać i będzie nam ogarniać różne ciuchy, które będą nam potrzebne do wykonania misji. O, znajome. A, to jest jest, dobra. To jest Flash F M? Tak, to jest Flash F M. W sumie bardzo, w sumie bardzo fajna. W sumie bardzo fajna stacja, już ją lubię. Oj, nie tu.
W sumie swoją drogą, jeśli znacie teledysk do tego kawałka, to... Matko bosko i córko i kogo tam jeszcze rodzili. Serio! To wygląda tak, że... Aha, dobra, mam kogoś wpierdolić. Serio, ten... ten w, odci- znaczy ten... Teledysk do tego utworu to jest chyba najgorszy, można powiedzieć, największy rozrzut między teledyskiem a piosenką, naprawdę, bo to wygląda... Dobra. Co jest, kurwa? Czekajcie, muszę wstać i... No dawajcie! Bijemy się! Bijemy się, kurwa! Albo z bieg- albo z biegu. Lejemy się! <laughs> Nie, dobra, i wlazłem. A, dobra. On do mnie strzela? E, trochę daleko to stoi, ale... Ty się weź ode mnie odpierd... No. Za blisko, za blisko! Wow. Szczerze powiedziawszy, to wybitnie nie wiem, jak tutaj działa strzelanie w tej grze. A mamy problem. Jak to rozwalić teraz, cholera, bo... No chyba, że młot... O, wiecie co, może młotkiem spróbuję to. Bo, bo ten, bo... O, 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 o. W ten sposób też się da. Dobra, spoko, to dobrze. Dobra, idę sobie. Wsiadam do swojego zdezelowanego... Yy, Hetacha. No dobra, u... U Rosenberga jesteśmy chyba, mamy luzik, także dobra. Zrobimy sobie jeszcze jedną misję dzisiaj, chyba właśnie u Carringtona, który ma biuro kurwa tuż obok. Dlatego mu zależało chyba na tym terenie. Dobra, nie mów, że znowu.
Hola, is this Mister Vercetti?
Yeah.
Uh, this is Cortez. You were at my party?
Aha.
Yeah, I remember.
Uh, Mister Vercetti, it was a most unfortunate incident that happened with your business deal.
I know.
I want you to know me and my people are doing their utmost to get to the bottom of it. If you'd like to talk to me more privately, you can find me at the hotel.
To z nim mieliśmy, to, to u niego mieliśmy kupić tę kokę, tak w ogóle?
Okay? Good day, senor.
Się chyba, no dobra, okej, nowy punkt kontaktowy, ale na razie zrobimy misję u Carringtona, bo, bo czas antenowy nas goni, a jest najbliżej.
O, ładnie.
Come in and park yourself on the hide, son. Hell, my daddy used to say, never look a gift horse in the mouth. And by golly, he never did. Would you like a drop of the old Kentucky?
No thanks.
A clean thinker. I like that. Now, the property business isn't all about highfalutin paper pushing. It's about dirt and the will to claim that dirt. You with me, son?
Oh, yeah.
Well, I need some tenacious bastard to let go of some dirt. And you look to me like the kind of guy to persuade him.
Persuasion's my forte.
Yeah, he'll be down at the country club, down on the golf course. They don't allow guns, so his bodyguards won't be packing lawgivers. Go beat eight tons of crap out of him. Here now, I got you a membership. And boy, you're gonna need more appropriate clothing.
Znowu do Rafaela po ciuchy, tak?
This guy's my new friend. I never had a friend with a wig before.
A nie, z innego. Mój wóz jeszcze stoi. No, w sumie to dobrze, bo... Już go chyba wzięli do złoma. No dobra, wezmę taksówkę.
Absolutely nothing interrupts your enjoyment of our fine programming and ability to tackle the important things like Jonathan's Walk in the Park.
Myślałem, że to będzie wyglądać inaczej troszeczkę.
But we need you. Think of yourself as a member of this station, except you aren't allowed in the doors.
Yy, a dobra, to w lewo. No, świat Vice City, szczerze powiedziawszy, nie jest jakiś
That's an important metaphor for life.
Yes, how wonderful would it be to own an hour of this radio station?
specjalnie duży.
We just got an
Zauważyłem, nie jest specjalnie duży w porównaniu do San Andreas, to na pewno Vice City, ale G T A zauważyłem ma zdecydowanie większy świat, odnoszę wrażenie, aczkolwiek może to dlatego, że no patrzę tutaj na mapę i widzę, co się dzieje, a tak to tam nie ma mapy i to może dlatego. No nic.
Is this me?
Nice ass, baby.
<laughs> Co to kurwa było?
And host Maurice Chavez, a man climbing the broadcasting ladder at a rate of six knots.
Serio ludzie, którzy grają w golfa, się tak ubierają? Nie no, dziwnie te ciuchy wyglądają, szczerze.
Six years ago, I was a clown, and now I'm a success.
A to już niedaleko. No cóż, przyjechałem taksówką, można powiedzieć. Z- Zafaflunią mi pewnie całą broń, ale... Ale cóż. No właśnie, ale będzie do odzysku potem. No dobra, ale młotek mi został. Nie no, poważnie? Zabrali mi całą broń. Espanso to leci zapewne. Zabrali mi całą broń, ale bo... Dobra, o nie, widzę pistolet, to jest nie... O, co on tutaj ma? Młotek, tak? A, to spoko. Nie, to kto to kuźwa wymyślał? Naprawdę dzisiaj kuźwa...
Who is this guy? Boys, deal with
O nie.
Get him! To that psycho!
Dobra. Mam nadzieję, że mnie nie wywleką. To jest Meleksik, także. Ciekawostka, Melex jest polską firmą. E, tak, produkują takie rzeczy. Takie tam małe elektryczne małe jeździdełka. Meleksy chyba są elektryczne. Przynajmniej. Oj. Już myślałem, że przewrócę, ale... Więc będziemy się tak gonić teraz. Dobra, wrzucę go do wody i... To chyba będzie najlepszy sposób. Wrzucić do wody i... i... Mają bardzo niski środek ciężkości te Meleksy, kurde. To trzeba przyznać, dobra. Nie no, poważnie, pierdolenie kotka za pomocą młotka. Nie, czy nie nazwę tak, chociaż nie, może lepiej nie. Odcinka tak nie nazwę jednak, bo potem bo się tu przywali. Tylko trzeba uważać, żeby samemu do wody nie wpaść, jak chce się go wrzucić, no. Chodź tu.
I think that song says so much about the human heart, don't you? Or, as my people say, corazon.
Jak go wygonić z tego? Myślałem, że ta misja będzie trochę krótsza.
My people make the women and the cars bounce up and down.
Znaczy ten odcinek. Kuźwa, ja się czuję jak na tych sabo- samochodzikach w Wesołym Miasteczku, a nie gangsterskie porachunki, ja pierdolę.
You see, love is important, but so is the action.
Serio, to tak wygląda, jakbyśmy się po prostu...
Really, there is more than one thing in life.
O, pięknie teraz było.
Do you know what I'm saying here?
Właśnie to o to mówiłem, że mi chodzi w tych kolajderach.
The heart and the loins both on fire, no?
W sumie wiecie co? Jakby się tak ładnie wystawił, przy pełnej prędkości jakbym go tryknął, jakby był koło wody, to byłoby cudnie.
Groaning and straining and making love and having hot, dirty, passionate encounters with the secretaries while the wife, she sleeps at home.
Może zacząć uciekać w końcu?
I know I have been there many times. You're on Emotion, where the heart remains true.
Bo chyba chodzi o to, że on ucieknie do swojego auta i trzeba go będzie gonić czy coś, ale... Jeszcze zaczęło padać chyba. O, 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 o! Ach, cholera! Wstawaj! Mi z tą kamerką. Gonimy dziada!
And can't find husbands.
Kejcza to jest w sumie też taka yy, stacja do, do gadania. Przysięgam, rozwalę go młotkiem. Dobra. Chodź tutaj, dziadzie! Rozwalę go tym... Fury! Nie no.
E, ale jeśli chcecie powtórzyć misję, to można zrobić tak. W San Andreas tego nie było, ale wrócili to do... Często w momencie, kiedy chcemy powtórzyć misję, aha, taksówka po prostu wraca nas do tego punktu i możemy to przejść od nowa, ale jeśli pozwolicie, zrobię to już e, za tydzień, bo, bo, bo cały dobry humor poszedł w pizdu. Ale w sumie mam dość kasy, żeby sobie coś, jakąś porządną broń kupić. W następnym odcinku to po prostu rozniosę typa. A, i kupię młotek. Także widzimy się za tydzień. Ja już od razu lecę po, młot, po młotek. Widzimy się za tydzień. Do zobaczenia. I cyk.